Ten film je rated H for Hanys. Siema strażnicy. Witam wszystkich i zapraszam na kolejny materiał. Jak widzicie, jeżech w epickim miejscu, czyli Black Garden. Ostatnio, jak żech tu był, to my robili poradnik do Divinity. Z racji, że w tym sezonie wonio sandałem, to przyszła pora na raid Garden of Salvation. Najazd ten je już trochę w grze, bo wystartował jako część dodatku Twierdza Cieni, ale jak jo to godom, jo jest sto lat za murzynami, także lepiej późno niż wcale, nie? Oczywiście, jak materiał się wam podobał, czy był w jakikolwiek sposób przydatny, to dajcie tam lajka albo jaki komentarz. Jeżeś tu pierwszy raz, to zapraszam na kanał. Mam tam też kilka innych głupot z Destiny nagrane. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, żeby być na bieżąco. Dobra, starczy tej żebrogotki, jadymy z poradnikiem do najazdu Ogród Zbawienia. Z tej strony Crazy, zapraszam na film. Warning. Autor tego materiału to rajdowo lama. Do tego kamera skierą loto, żeby nagrywać trochę waży, także nie oczekujcie cudów od tego poradnika. A teraz jadymy. Jak już poszczylocie se do weksów, to przełazicie przez portal. Przeniesie was do Czarnego Ogrodu. Lecicie po schodach na wierch, aż zobaczycie to. Ten ciulas, co tam cycko tego Minotaura, to je boss. Boss, harpia, mątwa, czy jak to u mnie w klanie go dają, Przemek. To właśnie w tym miejscu zaczyna się pierwszy etap rajdu. W tej lokacji je taka kostka w lufcie i przejście do kolejnego pokoju. Jak szczelicie w ta kostka, to ona się aktywuje i powstanie między wami a tą kostką linia. To je teter i będzie używany przez cały rajd. Ma on ograniczony zasięg, co jest pokazane za pomocą kolorów. Normalnie linia je niebiesko. Jak będziecie się oddalać, to się zmieni na czerwono, aż całkiem zniknie, jak pójdziecie za daleko. Aby rozpocząć pierwszy etap, odpalocie tetera i robicie ludzko stonoga. Musicie tak się ustawić, żeby teter z kostki otwarł ten zamek, co jest na tej ścianie. Zanim zaczniecie robić tu weksą Grunwald, to trzeba ustalić jakieś zasady. Dzielicie się na dwie ekipy po trzy osoby. Pierwsza ekipa zostaje w pokoju z bossem. Poza kolejnymi falami przeciwników Przemek będzie w ruchu i co jakiś czas wypluje taką białą kostka. U mnie to się nazywa Voltaic Overflow. Nie szpilą po polsku, to nie byda wymyślać, co to je, ale jedni go dają kupa, inni, że boss żigo. Whatever. Jak boss wypluje to pieroństwo, to lecicie to podnieść. Jak się spóźnicie, to dupnie i wipe. Osoba, co podnosi kupa, dostaje licznik, który pokazuje, przez ile czasu nie możecie podnosić voltaika. Podniesienie voltaika z aktywnym licznikiem to śmierć na miejscu. Ustalocie se kolejność, w jaki będziecie podnosić, czyścicie moby i tyle.
W tym samym czasie jak Team jeden bawi się z bossem, Team dwa ma swoja robota. Po otwarciu drzwi udajecie się do drugiego pokoju i czyścicie go z przeciwników. Je tu tego trochę z czempionem na czele, ale docie rady. Je tu też kostka od tetera i drzwi do otwarcia. Jak już wszystko zabijecie, to pokorze się wam hydra. Zabijocie Angelika, ta hydra, nie sąsiadka, i robicie teter, by otworzyć przejście. Jak żyjecie i nic nie zdupiliście, to nastąpi zmiana ról. Godocie, że drzwi są otwarte i ekipa z pierwszego pokoju leci do trzeciego czyścić i otworzyć drzwi. A Przemek teleportuje się do was i teraz wy będziecie zbierać woltaiki. Jak wszystko jest zrobione, to boss zaś idzie do trzeciego pokoju żigać i chłopcy będą sprzątać, a wy z dwójki lecicie do ostatniego czwartego pokoju. W czwartym pokoju różnica jest tako, że macie trzy kostki od tetera i trzy zamki na drzwiach. Dodatkowo osoba, która jako pierwsza podniosła woltaika w trzecim pokoju, może pomóc otwierać drzwi w tym czwartym. Pozostało dwójka dołączo po podniesieniu swoich woltaików. Jak już wszyscy są na wierchu w tym czwartym pokoju, to zaczyna się wyścig. Poza walącymi z każdej strony cyklopami i resztą tej hołoty, dali trzeba podnosić syf, co robi boss. Jak dolecicie do końca, to macie pierwszy etap z głowy, pokorze się wam skrzynka i odbierocie wasz cenny drop. Jak już skończycie się ślinić do waszego dropu, to lecicie do przodku i zeskakujecie na dół. Teraz czeka was trochę skokania po jakichś gałęziach, liściach i innych cudach. Niby jest kilka dróg, by to obejść, ale ja zawsze był leniwy i mnie przeciągali na drugi etap. W każdym razie musicie trafić do tego pokoju i stąd prowadzi droga do kolejnego etapu. Je tu też ukryto skrzynka, z której możecie dostać zbroja na innych statach albo modyfikator. Jak zlecicie na dół, to skręcacie w lewo, idziecie przez chwilę i z tego krzoka skokocie na ta winda i do dziury we ścianie. Warto ta skrzynka brać, bo mody wam się mogą przydać w rajdzie. Jak skończycie zwiedzać, to traficie w końcu tu. Tu sprawa wygląda następująco. Będziecie się zaś bawili w tetera i będziecie bronić tego słupa, przy którym się modlą te ciuliki. Żeby nie było za prosto, to trzeba bronić czterech słupów jednocześnie. Tu kajmy są to jedynka, na lewo je dwójka, tam hen daleko trójka i na prawo czwórka. Wybieracie czterech obrońców i dwóch biegaczy. Jeden biegacz loto między jedynką i dwójką, a drugi między trójką i czwórką. Obrońcy, jak nazwa wskazuje, pilnują swoich słupów przed weksami. Weksy teraz będą miały takie białe tarcze, po to będzie wam teter, żeby dostać buffa i móc im zadawać obrażenia. Tyle w temacie ról.
Odpolocie walka, biegacz i jedynka czyszczą przeciwników, a pozostała ekipa leci na drugi słup. Jak jedynka je czysto, to robią tetera do słupa, by aktywować buffa. Nie byda wymyślać, jak to się nazywa, ale w lewym rogu będzie nazwa i czas trwania buffa. Biegacz numer jeden udaje się na drugi słup, jak trzeba, to pomogło w walce, jak nie, to robi teter i wraca na jedynka. To jest jego robota, lotanie przez portale i odświeżanie buffa na dwóch pozycjach. W tym samym momencie, jak jedynka aktywowała etap, to reszta leciała na dwójka. Na miejscu czeka na nich dwóch czempionów i Angelika. Na czempionów musicie mieć pociski antybarierowe, bo inaczej są żeście w życi. Jak dwójka je czysto, robicie teter, jedna osoba zostaje, a trzy osoby zadupiają na kolejny słup i robią dokładnie to samo. Moby, teter, jeden zostaje na trójce, a ostatnie dwie osoby lecą na czwórka. Jak już wszystkie cztery słupy są pilnowane, to zaczyna się zabawa. Tak jak godołech, biegacze robią tetery na swoich dwóch pozycjach, a słupowi pilnują, żeby weksy się nie poświęcały. Do tego co jakiś czas będą się respić Angeliki na losowym słupie. Obrońca daje znać, na którym słupie pojawiły się hydry, żeby biegacz mu pomógł je zabić. Oczywiście obecność Angeli zamyka kostka od tetera. Jak jeszcze żyjecie i nic żeście nie zdupili, to w końcu pokorze się wam piąty słup na środku. Całą bandą tam wdupiocie i robicie to samo ino razem. Moby, Angeliki, teter i od nowa. Jak ostatni weks padnie, to mocie komunikat, że żeście są uberhopy i dostajecie nagroda. Tera nikaj nie idziemy. Tam, kaj skończył się drugi etap, zaczyna się trzeci. Tym razem jest to boss fight. Trochę się zmienią mechanika, ale docie rady. Na tym etapie będą dwie ekipy. Jedna, co będzie zajmować się bossem i druga, co będzie pilnować słupa przed weksami. Zmienił się tu sposób dostawania buffa, ale zaro to se obgodomy. Wybierocie trzy osoby do obrony konfluksa. Żeby odpolić walka, robicie tetera ze słupem i pojawia się Przemek. Trzymiecie się środka mapy i walczycie z weksami. W jednym z korytarzy pojawi się taki weks na sterydach. Kto pierwszy go zobaczy, daje znać, kaj on je i od razu go zabijocie. Wypadną z niego okruchy, jakie znamy z trybu Gambit. Jeden obrońca podnosi pięć mołtów i leci załadować je do słupa, który będzie na jednej z lokacji. Nie da się tego przeoczyć, bo dupnie światłem w niebo, choby Batmana wzywał. Po załadowaniu okruchów dostajecie buffa, jak na drugim etapie rajdu, i bronicie słupa przed weksami. Pozostało dwójka obrońców walczy na środku i jak następny uzbiera dziesięć okruchów, to leci do słupa zmienić kolegę. Jedynka wraca na środek, dwójka broni, a trójka zbiera swoje okruchy, żeby zmienić kolegę. Robicie to tak długo, aż załadujecie słup trzydziestoma okruchami. Standardowo sekwencja wynosi pięć, dziesięć, dziesięć i pięć. Jak macie trzydzieści okruchów załadowane do słupa, to zaczyna się D P S, czyli bicie Przemysława. Jednak zanim to obgodomy, to wrócimy do ekipy od bossa.
Po rozpoczęciu etapu boss wam trochę poprzeszkadza i za chwilę poleci se do jednej z lokacji wypluć ta kostka jak na pierwszym etapie. Myk polega na tym, że teraz będziecie w tej kostce stoć i czekać, aż boss pokorze wam oczy, kiere musicie zeszczelić. Oczu je razem sześć, po dwie sztuki na jedno ramię bossa. Ustalocie se kolejność, w jakiej włazicie do kostki i godocie w kiere oko bić. I tak, jedna osoba stoi w kostce, pozostało dwójka po lewej i prawej stronie. Po chwili boss podlatuje do osoby, co jest w środku i się otworzy, pokazując oczy. Jedno oko je bliżej środka, a drugie dali. Od was zależy, jak to będziecie rozróżniać. jeden, dwa, bliżej dali, góra, dół, in, out, jak chcecie. Byle każdy wiedział, o co chodzi. Jest to o tyle ważne, bo osoby obok muszą wiedzieć, co szczylać. Padnie komunikat, to każdy szczylo w swoje oko. Tu też ważna sprawa, ustalocie, czy szczylocie w ślepia z rotacją, czy każdy szczylo w oko na tym samym ramieniu. Z rotacją, czyli osoba w kostce zawsze bije oko na górnym ramieniu, a lewo i prawo się zmienią, albo stałe, czyli zawsze bijecie w to samo ramię, nieważne kaj stoicie. Jak ktoś się pomyli, albo robicie to za wolno, to osoba w kostce ginie. Jak wszystko było dobrze zrobione, to boss się zamyko, wam wyskakuje licznik. Wracacie za bossem na środek, czekocie kaj tera poleci i robicie to samo. Tak długo, aż obrońcy załadują słupa trzydziestoma okruchami. Może być taka akcja, że przyjdzie czwarta sekwencja bicia oczu, a wszyscy dali będą mieć aktywny czas z woltaika. A taka osoba jak wlezie do kostki, to wiecie, że zaro umiero. Żeby tego uniknąć, to pierwsza sekwencja oczu idzie zrobić trzeci obrońca słupa i tyle. No chyba, że istnieje inny sposób, aby to obejść, o którym nie wiem. Whatever. Jak trzydziesty okruch je wciepany, pada hasło D P S i wszyscy spotykacie się na słupie, kiedy został naładowany. Przylatuje boss, trochę poświruje i się otworzy. Najpierw strzelocie we wszystkie oczy, jak ostatnie oko będzie zbite, to boss pokorze wam swój biały punkt G na środku i walicie wiela fabryka dała. Podczas D P S boss się cofie na środek, aż się zamknie i cała sekwencja oczowo-okruchowo-obronno zaczyna się od nowa. Spytacie się, ale crazy, z czego strzelać, jak strzelać? Jak strzelać? Celnie, ciulu. Każdy wam powie, że tu must have to snajpa Izanagi, najlepiej ze zrobionym katalizatorem. Jak nie mocie, to snajpa od Zawali je dobro, ta z menażerii czy Reckoning, byle miała dobre perki. Broń ciężka to co chcecie, byle zabije Vexa, a nie wos. Primarki to co kto lubi, Jogrom albo autorifle z sandała, albo pistoletem maszynowym od włóczęgi, albo reklusem. Zależy, co se tam wciepia. Jak już wypieściliście ten jego G-spot do zera, to boss je kaput, a wy lecicie po nagroda i mocie etap z głowy. Good job, boys. Dance, bitch!
That's how we do it. Eh, eh, eh.
Dobra, Przemek is dead, klamory żeście dostali, ale to jeszcze nie koniec tej wyprawy. Teraz czeka was kolejne skokanie, krawędzie, pułapki i drużyna, co przeszkadza. Jeden to był taki napolony, że mi na dekiel skoczył. Zero szacunku do kamerzysty. Drogi do celu są dwie, dłuższo spokojno, albo krótszo, jak lubicie adrenalina. Tak czy inaczej, traficie na ta elegancką lokacja. Będzie tu weksowy komitet powitalny i je tu też kolejna ukryta skrzynia. Lecicie w prawo, skokocie po liściach. Teraz przez ta ściana i je wasza skrzyneczka. Zawodowcy znają droga od dołu, ale nie jo. Jak już skończycie przeprawa, to traficie do tego miejsca. Ta kupa gruzu, co za mną w lufcie wisi, to je final boss. I teraz tak. Naciskocie touchpada, trzymiecie trójkąt i wyłazicie na orbita. Dobra, żartuję. Jak jeszcze to oglądacie, to jadymy z mechaniką tego etapu. Mocie tu gambita, mocie pilnowanie słupów, mocie budowanie zola z teterym i wciul weksów. Ale o co chodzi? Dzielicie się na dwie trzyosobowe ekipy. Teraz w tych trójkach robicie pary. Pierwsza drużyna Gambit, druga drużyna Gambit i dwóch majstrów, co pilnują burdelu. Gambitowcy będą skakać przez portale, zabijać moby, zbierać okruchy i pilnować słupów. Majstry pilnują cyklopów, które się respią po każdym otwarciu portalu i decydują o budowaniu podłogi. Nie dość, że je tu młyn, to dodatkowo boss kradnie wam zol. Jak tak się dzieje, to możecie go odbudować za pomocą tetera, co jest nad konfluksem. Nie tyle co możecie, a nawet musicie. Boss niczym Jezus łazi po wodzie, ale dodatkowo je łona pod napięciem, także grunt pod nogami ma znaczenie. Jak szczelicie w bossa, to zaczyna się walka. Po zabiciu Angeliki na bossie pokorzą się dwa punkty. Jeden na szłapie, a drugi na ramieniu. Jak szczelicie w tego pryszcza, to pokazuje się portal. Niebieski albo czerwony, to zależy, w który żeście strzelali. Jak portal jest otwarty, to team jeden wskakuje do środka i zbiera mołty. Jak razem mają piętnaście, to pada komenda wyciągać. Wtedy ekipa, co została przy bossie, strzelą w tego samego pryszcza. Jak pojawi się portal, to zmiana. Team dwa leci do portalu, a ci, co zbierali, zostają przeniesieni do lokacji z bossem. Idą załadować konfluks okruchami, lewy jak byli w niebieskim portalu, albo prawy jak byli w czerwonym. Od razu po wciepaniu okruchów dostają buffa i ściągają weksą tarczę. Oczywiście jedna osoba pilnuje lewego, a druga prawego słupka. Jak majster słupowy powie, że trzeba robić podłoga, to szczylocie w kostka od tetera, co je nad słupem, i prowadzicie linia do zamka, co je na zolu.
Jak Team dwa uzbiera swoje piętnaście okruchów, to wyciągacie ich i Team jeden otwiera se drugi portal. Spytacie, czemu drugi, a nie zaś ten sam? Bo żeby zamknąć konfluks, wystarczy trzydzieści mołtów. Także robicie dwa razy jeden portal, a potem dwa razy drugi. Jak załadowaliście oba słupy po trzydzieści okruchów, będzie D P S. Przed bossem wyskoczy krzyż, niebieski albo czerwony. Niebieski otwieramy teterem z lewego słupa i analogicznie czerwony z prawego. Jak macie zrobionego tetera, a boss się nie otwiera, to znaczy, że ktoś dał dupy, bo, we, bo weksy wlazły do słupa. Jak boss będzie miał niebieski krzyż, to trzy osoby zostają pod prawym, żeby nie przeszkadzać i od razu robić D P S. Czyścicie przeciwników, zabijacie Angelika i trzy osoby robią teter. Ci, co otwierali bossa, dobijają do ekipy i wszyscy zadają obrażenia. Po chwili zaś się pokorze na bossie krzyż, żeby z drugiego słupa go otwierać i wydłużyć D P S. Ale teraz tego nikt nie robi, bo wszyscy mają mo-, modyfikatory z rajdu na zbrojach wciepane. Jak czas D P S dobiegnie końca, boss zlatuje do wody i cała zabawa zaczyna się od początku. Mechanika nie jest specjalnie trudno, ale na pewno trzeba się tu skupić i nie umierać. Jak giniesz od podmuchu wiatru, to prędzej czy później komuś puszczą nerwy. Dodatkowo, jak zacznie się konsola dusić, to już w ogóle je Uber, bo gratnie choby play miał w kalendarz kopnąć. Anyway, jak jeszcze żeście nie zwyzywali się i nie dali po banie, a pasek bossa w końcu zlos do zera, to gratuluję. Ukończyliście ogród zbawienia. Już teraz wiecie, czemu się najazd tak nazywa. Boss usycho, pokorzą się platformy i lecicie przed siebie odebrać nagroda. To by było na tyle, strażnicy. Mam nadzieję, że wyszło to w miarę znośnie i że mnie nie wdupicie z laczami za ten poradnik. Pamiętajcie, ja tu ino kameruja. Chciałbym wszystkim ekipom, co mi z tym pomogła, podziękować z tego miejsca. Gdyby nie wy, nie miałbym tyle materiału, żeby to wszystko poskładać. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!